Cześć wszystkim, nazywam się Mateusz i dziś pokażę Wam strategię, która odmieniła moje życie. I ona również pomoże Wam zmienić Wasze życie. Życzę miłego oglądania, ale zanim zaczniemy ten film, zasubskrybujcie kanał na Telegramie. Tam codziennie publikuję materiały edukacyjne, dzięki którym razem z nami możecie całkowicie za darmo poznawać świat tradingu. No to zaczynamy, ruszamy. Cześć wszystkim. Jestem Mateusz i dziś pokażę Wam strategię, o której nikt Wam nigdy nie powie. Zobaczcie, na czym polega ta strategia. Będziemy używać wskaźnika Fractal Chaos i teraz pokażę Wam, jak ustawić Pocket Option, żeby wygodnie handlować. Pozwólcie, że teraz Wam to zademonstruję, przygotuję wykres. Jak wejść na Pocket Option od samego początku. I pokażę Wam wszystko od samego początku. No to jedziemy, ekipo. No więc, drodzy przyjaciele, tak wygląda nasz wykres, kiedy dopiero zaczynamy. Wchodzimy na Pocket Option, tutaj mamy aktywa, na których handlujemy, ale nie o tym teraz mowa. Wchodzimy w typy wykresów, ustawiamy analizę świecową, są bary, są Heikin Ashi nasze. Ustawiamy świecowy i ustawiamy tylko tutaj, ekipo, ten timer. To jest obowiązkowa czynność, bo bez tego timera nasza strategia nie będzie działać. I wybieramy dokładnie jedną minutę. Czas wygaśnięcia. Do podglądu możemy go zmieniać i obserwować. Teraz wykres wygląda jak świecowy, ale brakuje nam jednego wskaźnika, dzięki któremu będziemy realizować tę strategię. Wchodzimy w zakładkę wskaźników i tutaj widzimy Fractal Chaos. Tutaj wszystko powyłączam i oto Fractal Chaos. Tak właśnie wygląda, klikamy na niego. Takich jest więcej. Wyjaśnienia strategii znajdują się na moim kanale Telegram. Tam nauczycie się handlować, możecie otrzymać naszego robota handlowego, a także już po tygodniu naprawdę zrozumiecie, czym jest warunkowo analityka na rynku walutowym, jak ją wykorzystywać i jak handlować przy użyciu strategii analitycznych oraz analizy technicznej. To znaczy, jasno i zrozumiale wyjaśniam. Mamy już filmy instruktażowe, możecie również dołączyć i zasubskrybować to konto. Mamy parę walutową Tenge i USD OTC. I tutaj widzimy, że pojawiła się u nas warunkowa granica bycza i niedźwiedzia. Bycza jest u nas warunkowo zielona, niedźwiedzia czerwona, to jest jasne. Gdy tylko zbliżamy się do tej strefy, ale powinniśmy zasadniczo, powiedzmy poziomo, tutaj właśnie zbliżyć się do niej jeszcze bardziej. Patrzymy na dane z 10 minut. Widzimy, że wykres nawet nie znajduje się w tej strefie. To znaczy, że ją przebił, dlatego przełączamy się dokładnie na jedną minutę i otwieramy pozycję na krótko przy zamknięciu świecy. Koniecznie po zamknięciu świecy otwieramy pozycję na krótko na 1 minutę i 30 sekund. To znaczy, to jest bardzo łatwe i zrozumiałe. Jeśli znajduje się maksymalnie blisko, jeśli nie jest w strefie, po prostu czekamy na zbliżenie, na spadek i zwracamy uwagę na ogólny trend. To znaczy patrzymy na ogólny trend, może być on albo wzrostowy, albo spadkowy. To znaczy nasz wykres pokazuje ruch wzrostowy, znajduje się wyżej, w związku z tym będzie się on odciągał w dół. To wszystko jest łatwe i zrozumiałe. Teraz będziemy otwierać pozycję. Zostało nam już 26 sekund. I jak tylko tutaj nastąpi zamknięcie świecy, od razu wchodzimy na jedną minutę i 30 sekund na spadek. Otworzymy pozycję. Pozwól, że udowodnię Ci, że naprawdę nie ma powodu do obaw. Otworzę za 250 dolarów. To jest spora kwota, całkiem spora. Oto 8 sekund i otwieramy dokładnie w momencie zablokowania. Patrzeć.
5, 4, 3, 2, 1. Otworzyli je od razu, to znaczy otworzyliśmy go od razu i widać, że nasz wykres już poszedł w dół. Świetnie. Naszym zadaniem, umownie mówiąc, jest przede wszystkim to, żebyśmy otworzyli się poprawnie w punkcie wejścia. Tak, wykres będzie szedł w górę, ale mamy minutę i 30 sekund. Czas wygaśnięcia. To wystarczy? Zazwyczaj jedna minuta umownie wyznacza kierunek, a ostatnie 30 sekund go wzmacnia i pozostaje on blisko punktu wejścia lub powyżej. I te 30 sekund naprawdę bardzo często decydują o wszystkim w ostatnich chwilach. To znaczy, teraz Wam pokazuję i opowiadam. Spójrzcie. Jeśli wykres będzie dalej spadał w ruchu spadkowym, to dla nas będzie idealnie. A jeśli, powiedzmy, będzie inaczej. Wykres spadał przez 40 sekund w dół i w ostatnich 20 sekundach uformował się tutaj. Mamy jeszcze dodatkowe 30 sekund, aby wykres, powiedzmy, impulsem przebił wyłącznie nasz punkt wejścia. Zostaje nam dokładnie 38 sekund. Strategia ta zawsze będzie rozgrywana na 1 minutę i 30 sekund. Szerzej wyjaśniam tę strategię na moim Telegramie. To znaczy szczegółowo opisałem, jak dokładnie handlować według tej strategii. Jeśli chcesz się uczyć i rozwijać, jest ona dla Ciebie dostępna za darmo. Po prostu przejdź do kanału na Telegramie i odbierz ją. Znajduje się w przypiętym komentarzu. W pierwszym przypadku coś może wejść i zadziałać, tak? Zostaje nam dokładnie 13 sekund i rejestrujemy pierwszy zysk. Na saldzie mamy 188 tysięcy dolarów, ale to są faktycznie te pieniądze, na które handluję. Handluję dużymi kwotami i zasadniczo zarabiam. Nieźle. A ja pokazuję na wideo, jakimi małymi kwotami handluję. 210 dolarów czystego zysku, a w rzeczywistości to 0,13% zysku. Nasza strategia handlowa jest zasadniczo całkiem niezła. Przejdźmy teraz do kolejnej pary walutowej. Pokażę Wam jeszcze kilka takich świetnych sytuacji. Oto nasza najpopularniejsza para walutowa euro-dolar. Gdy górna granica się zbliża, po prostu otwieramy pozycję na krótko. Otwieramy pozycję na krótko tutaj dalej, po zamknięciu świecy. Dlaczego otworzyłem wcześniej? Ponieważ tutaj zostały warunkowo 2 sekundy. Zobaczcie, teoretycznie można otworzyć pozycję wcześniej o 5 sekund, ale nie później. Można otworzyć 5 sekund wcześniej. To nawet lepszy punkt wejścia dla pozycji, ale w tym przypadku był gorszy. Tu otworzyliśmy ją kilka sekund wcześniej. W ten sposób pokazałem Wam, że to działa. Ale na czym tu polega moment? Jest to wystarczająco blisko. Kierujemy się wtedy, gdy mamy właśnie taki kąt. Tutaj warunkowo nie mamy świec ruchomych. Mamy wykres, który orientuje się według tego dolnego punktu, nie według górnego, bo to jest fałszywka. Niektórzy początkujący będą się warunkowo gubić i nie rozumieć, o co chodzi. Nigdy nie bierzemy pod uwagę właśnie tego wolumenu. To jest formowanie się warunkowo strefy niedźwiedziej, ponieważ nasza strefa zasadniczo będzie się stąd odbijać w górę. Tak, świeca jest oczywiście duża, ale dopiero po zaktualizowanym wyłącznie maksimum. To wszystko jest jasne i zrozumiałe. Widzicie, odwróciła się dokładnie przed tą granicą, tak jak Wam mówiłem, ale my nigdy Tego właśnie wolumenu warunkowo nie bierzemy pod uwagę. Zostało nam dokładnie 15 sekund i zaraz zamkniemy pozycję. Dodatkowo to nasza druga pozycja od razu i zamkniemy taki wynik 230 dolarów. Zobaczymy, gdzie nam wyjdzie. Z tej pozycji również zostało dokładnie 5 sekund do końca, idzie w górę, widzicie, z tej strefy. Odbiła się, a potem się podciągnęła, znowu odbiła. I w zasadzie właśnie w taki sposób możemy handlować 230 dolarów czystego zysku. Pozwólcie, że jeszcze raz pokażę Wam, że ta strategia naprawdę działa i jest naprawdę niezła. Przejdźmy teraz do kolejnej pary walutowej USD-PKR. Nasz wykres znajduje się mniej więcej po środku, to znaczy jeśli nie bierzemy pod uwagę właśnie tego wolumenu. Chociaż tutaj, dopóki nie utworzył warunkowo poziomej linii, nie zwracamy na niego uwagi. Pozioma linia to właśnie ta linia, która biegnie poziomo, czyli tak jak tutaj, więc tego z góry nie bierzemy pod uwagę. I tutaj patrzymy na informację z 10-minutowego wykresu, ponieważ nie jest to do końca jasne, tak? Zbliżamy się do poziomu wyprzedania, ale ogólny trend to ruch spadkowy, po prostu kurs się załamał, jakby pojawiła się jakaś wiadomość, ale tym samym pokazuje to, że właśnie z tej pary notowania zostały zaktualizowane. I oni po prostu podali tę cenę, która w tej chwili jest aktualna. Tutaj będziemy otwierać pozycję za około 39 sekund i otworzymy pozycję na krótko, ponieważ musimy się trochę zbliżyć właśnie do tego wolumenu i otworzymy shorta. Czyli widzimy, że wykres znajduje się u nas, mniej więcej w centrum tych wydarzeń. To znaczy tutaj jesteśmy bliżej środka. Tak, jesteśmy bliżej dołu niż góry, ale mimo to cykl jeszcze się nie zakończył. Ale on jeszcze nie zakończył swojego cyklu. Powinien jeszcze dać przynajmniej jedną świecę na shorta. Właśnie gdzieś mniej więcej w tej strefie nastąpi odwrócenie na wzrost. Czyli jeśli się ustabilizuje blisko, otworzymy pozycję na wzrost. A właściwie już można otworzyć pozycję na wzrost. Tutaj już można otworzyć pozycję na wzrost. Właśnie tutaj, tak. Nie zdążyłem otworzyć, otworzyłem po prostu na impulsie. Otworzyłem i właśnie dlatego bardzo ważne jest otwierać po zamknięciu świecy. Otworzyłem się wyłącznie na impulsie i to zagrało dla mnie złą rolę. Czyli dla mnie, właśnie ja osobiście teraz po prostu przypadkowo trochę kliknąłem, później o jedną sekundę i tym samym powiedzmy na takim gapie, na takim impulsie złapałem właśnie coś takiego. W takiej sytuacji, ale mimo wszystko jestem pewien, że wykres pójdzie w górę. Ponieważ wyłącznie za pomocą tego wskaźnika możemy obserwować, przeglądać pozycje, a najlepiej moim zdaniem warunkowo. Moja rekomendacja jest taka. Jeśli bierzecie, dodatkowo podłączcie RSI i ustawcie go na 16, czyli dodatkowo sprawdzacie, czy jest wyprzedane. Zawsze, gdy zbliża się do wyprzedania, zazwyczaj następuje odbicie i właśnie takie momenty, takie chwile mają ogromne znaczenie. Ponieważ kiedy włączacie raz, a ja jeszcze przeglądam, tak, pokazałem Wam strategię, jak ona sama handluje. Ale jeśli dodatkowo używacie RSI, to słuchajcie, będzie jeszcze lepiej, bo będziecie to widzieć. Wolumen wykupienia i wyprzedania, utrzymanie pozycji, a także dywergencje i tak dalej. Czyli tutaj dokładnie rozumiemy, jak handlować i jakie kolejne kroki podejmować. To znaczy, pokazałem Wam za pomocą, powiedzmy, Powiedzmy, te pozycje następują jedna po drugiej, to znaczy nie pokazałem Wam, wiecie, żadnego montażu czy coś takiego. Ta pozycja następuje po poprzedniej, na której złapaliśmy zysk, czyli właśnie z trzech pozycji przed chwilą warunkowo złapaliśmy zysk. Łącznie właśnie takie świetne wyniki mamy z tej pozycji. 230 dolarów czystego zysku z poprzedniej. To po prostu idealnie. Ludzie, jak myślicie, to naprawdę nieźle. 700 dolarów, no bez 10 dolarów 700 dolarów. Właśnie razem z Wami zarobiliśmy te pieniądze. I uważam, że to właśnie ta strategia pozwoli Wam w 2026 roku. Po prostu przeanalizuj swoją własną strategię handlową, a zdobędziesz mnóstwo umiejętności, naprawdę bardzo dużo wiedzy w tym roku. Bo właśnie w tym roku uruchomiłem swój projekt i pokazywałem Wam wszystko całkowicie za darmo. Jak możecie zarabiać na rynku walutowym? I nie musicie nic płacić, ani za kurs, bo wszystko Wam pokazuję i to całkowicie za darmo. A jeśli chcesz mieć dodatkowy dochód i rozwijać się razem z nami, możesz dołączyć do naszej grupy. Od poniedziałku do piątku odbywają się u nas sesje handlowe tylko w naszym zamkniętym community. To znaczy, że to nie są bezpośrednie transmisje z handlu. Tam udostępniamy transakcje, tam handluję ja oraz analitycy. Mamy też roboty handlowe i to wszystko stworzyliśmy wyłącznie dla Was. Bez gorącej głowy. Wszystko jest analizowane na chłodno. Bez wątpienia FOMO. Zrozumcie mnie, mój produkt jest naprawdę wysokiej jakości. Dziękuję wszystkim. Z Wami był Matt, a my zarejestrowaliśmy 690 dolarów czystego zysku. W rzeczywistości dzięki tej strategii już dziś można pojechać, pojeździć samochodem zgodnie z zasadami i możemy to wszystkim poprawić. Dzięki, chłopaki, z tej strony był Mate, do zobaczenia wkrótce, a myślę, że Wam się spodoba ta strategia. Napiszcie w komentarzu, czy Wam się podobała, czy nie, w przypiętym komentarzu. Link do Telegrama, dołączajcie wszyscy, czekam na Was.